Znajdujemy się na hali produkcyjnej firmy Horpol. Z firmą Bohamet współpracujemy już od kilkunastu lat. Między innymi Bohamet Konstrukcje Stalowe był generalnym wykonawcą. Prace przebiegały bez, bez żadnych uwag, wszystko było robione terminowo. Uważam, że współpraca z firmą Bohamet Konstrukcje Stalowe można w stu procentach polecić.
Bernard Grzanka, firma tabemax, a więc inwestor inwestycji, na której się znajdujemy. Do budowy tej inwestycji wybraliśmy firmę Bohamet. Wybraliśmy ją za fachowość, za rzeczowość. Firma, z którą naprawdę bardzo dobrze się współpracuje.
Podjęliśmy decyzję o rozbudowie zakładu. Projektowany obiekt przemysłowy to dwa i pół tysiąca metrów kwadratowych powierzchni hali produkcyjnej, tysiąc metrów kwadratowych magazyn wysokiego składowania, tysiąc metrów kwadratowych powierzchni biurowej i zaplecza socjalnego dla produkcji.
Nazywam się Emil Kopczyński, jestem kierownikiem działu konstrukcji stalowych w firmie Bohamet Armatura. Nasza organizacja jest producentem konstrukcji stalowych nośnych we wszystkich typach budowli. Nasze wyroby spełniają wszelkie wymagania zakładowej kontroli produkcji oraz wykonywane są w klasie E X C trzy zgodnie z wymaganiami normy dziesięć dziewięćdziesiąt. Dzięki naszemu zespołowi jesteśmy w stanie naszym klientom zapewnić montaż konstrukcji oraz zapewnić profesjonalną, kompleksową obsługę całej inwestycji. Serdecznie zapraszam do współpracy, do składania zapytań. Razem na pewno zbudujemy stalowe relacje.